dwudziestego trzeciego sierpnia zbliża się festiwal w Pile Factory of Sound with Danger Hobby, w którym e, bierzemy czynny udział, dodamy tam e, dużo energii, dużo efektów pirotechnicznych, ale powiedzcie może trochę e, coś więcej o tym festiwalu. Ja- Jakich artystów możemy się spodziewać w ogóle, jakiej sceny, czego możemy się spodziewać?
Wiesz co, w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku, tak naprawdę przeskakujemy e, dwa trzy piętra do góry, e, <laughs> ponieważ sama scena będzie miała około szerokości około czterdziestu metrów, wysokości dziesięć, e, stu sześćdziesięciu punktów świetlnych, dioda. E, będzie zupełnie to zupełnie inna bajka niż było w zeszłym roku. Artyści nawet, których zaprosiliśmy, też prze, przeskakują skalę tego, co planowaliśmy. Między innymi Benazzi Bros, Fat Sandy, e, Richard Durand, teraz jeszcze tam do, dorzuca, chcemy dorzucić taką, no, Carla Rocka, chcemy dorzucić jeszcze taką wisienkę na torcie, którą e, niebawem ogłosimy. Mm, polscy artyści, e, C J Stone e, z Niemiec, to mamy co robić, dwie sceny, scena main.
No oczywiście też sorry, że ci przerwę, Irwin, tak?
Bo sobie zawsze na koniec, ja to o mnie to tam wiesz, ta, ja tam w tym przypadku się dobrze, przede wszystkim czuwam nad bezpieczeństwem, nad tym, żebyśmy wspólnie, wspólnie to wszystko dobrze zamknęli.
D J, D J
E, gramy w tym roku, wiesz co, też na dwóch scenach, bo main stage'owa scena i scena Technobusa, e, więc, więc znowu kolejny dodatek. Przenosimy się na teren większy, bezpieczniejszy, wiesz, to wszystko będzie miało zupełnie inny oddźwięk, jeszcze mocniejszy, wydaje mi się, i większy niż miało.
Jeszcze w porównaniu do tego, że mamy tutaj sponsora tytularnego Danger Hobby, który zadba o to, żeby dodatkowe były efekty, tak, fajerwerki, ognie, lasery, yy, telebimy. Wydaje mi się, że w tym roku naprawdę będzie to jeszcze dużo grubiej niż było w zeszłym.
To jest bardzo, bardzo, bardzo duży plus tego wszystkiego, nie?
W takim tempie to podejrzewam, że jeszcze trochę i dogonicie jakieś czołowe festiwale odbywające się w Polsce. Mam tutaj na myśli Sunrise i tak dalej, no?
Oj, wiesz co, no to są tak, to są już tak duże półki, takie legendy, tak duże półki, że to du-, dużo, dużo pracy przed nami, ale życzmy sobie tego, tak, oczywiście, tak, ale to są bardzo, bardzo mocne marki w Polsce, nie?
Wszystko jest przed wami, nie? Słuchaj, oni też kiedyś, oni też kiedyś zaczynali. Oni też kiedyś zaczynali. No i okej, Technobus, czyli e, ten, dobrze kojarzę, ten e, autobus, w którym cały jumpa, parkiet i tak dalej.
Jeżdżący busik czarny ze światełkami w środku i tak dalej, nie?
Czyli będzie można w każdej chwili w im-, e, podczas imprezy wejść sobie do Technobusa.
Dokładnie. Do Technobusa, dokładnie.
Punkty gastronomiczne.
E, tak, punkty gastronomiczne dwa razy więcej niż w zeszłym roku, tak całe, całe, całe zaplecze po gastronomii, co, co się <laughs> robi i tak dalej, też wszystko będzie praktycznie dwa, trzy razy więcej. E, no, no, zupełnie, przeskok, przeskok, przeskok.
Tutaj też trzeba od razu powiedzieć, że no w tym roku bardziej, więcej przygotujemy tych e, e, od toj toi do punktów z piwem, tak? Wiemy, że w zeszłym roku troszeczkę było tego za mało, w tym roku na pewno będzie tego e, dużo więcej.
E, i co jeszcze? No i, no nie, no, to zobaczycie. <laughs>
Słuchajcie, zapraszamy Was bardzo serdecznie na festiwal Factory of Sound with Danger Hobby e, już dwudziestego trzeciego sierpnia.
Tak jest.
Bilety do nabycia na stronie internetowej factory of sound kropka p l.
Kończy się pierwsza pula.
Kończy się pierwsza pula, także radzę się śpieszyć. No i co? I ponieważ my bierzemy czynny udział w tej imprezie, no gwarantuję Wam, że, e, efektów wizualnych nie zabraknie.
Ja już mam ciary.